Dobry wieczór Państwu. No cóż, pierwsza połowa. Myślę, że tutaj zespół gospodarzy był zespołem dominującym. Nie za dobrze weszliśmy w ten mecz, nie za dobrze ta pierwsza połowa wyglądała. Mimo że przeciwnik nie stwarzał jakichś stuprocentowych sytuacji, to w nas było trochę za dużo ostrożności takiej w grze. No to też wynika z tego, jak do tej pory się układa nam ta runda. Dwa pierwsze mecze przegrane po 1-0. W dość takich, mówię, pechowych też warunkach, gdzie niekoniecznie trzeba było te mecze przegrywać. I tutaj też to jest to jakiś czynnik, który ma pewnie wpływ na sposób tego grania. Druga połowa już trochę odmienna i po drugiej gdzieś tam jakiś lekki niedosyt jest, bo kilka tych sytuacji można było lepiej rozwiązać, szczególnie w tym ataku szybkim, bo w sytuacji 2 na 1 lepiej jakby się Lucjan zachował, to można było z tego stworzyć sytuację stuprocentową. Bramka wyrównująca, jeszcze kilka kontr, które mogły być groźniejsze przy lepszym rozwiązaniu, ale przy takim przebiegu meczu ten punkt jest, myślę, w miarę sprawiedliwym wynikiem i dopisujemy go. Przełamaliśmy wreszcie tą niemoc dwóch wcześniejszych meczów. Pierwsze punkty w tej rundzie i myślę, że z czasem będzie to szło w dobrym kierunku. Wrócą chłopcy po kontuzjach, bo dzisiaj pięciu zawodników kontuzjowanych, 5 ubytków, etatowi wykonawcy stałych fragmentów, dlatego też w tym elemencie dzisiaj nie byliśmy, że tak powiem, sobą, gdzie jesteśmy drużyną, która najwięcej tych bramek ze stałych fragmentów strzela. Tutaj nam tego argumentu trochę zabrakło i nie zagrażaliśmy za bardzo stałym fragmentem bramce Chojniczanki. Serdeczne podziękowania dla naszych kibiców, którzy zjawili się po tak dalekiej podróży z Niepołomic do Chojnic i nas wspierali na trybunach tutaj w Chojnicach. Także serdeczne podziękowania i do zobaczenia na następnym meczu w Niepołomicach.
No cóż, bardzo chcieliśmy wygrać dzisiaj mecz. Wiedzieliśmy, że gramy z solidnym zespołem. Jak to się mówi, nie możesz wygrać, to musisz zremisować przynajmniej, żeby ten punkt przynajmniej w naszej sytuacji szanować i dopisać. I tak też zrobiliśmy. Na pewno pierwsza połowa taka, jaką chcieliśmy grać. Jeszcze szukałbym odważniejszej gry poprzez te działania, szczególnie w bocznych sektorach i stwarzanie jeszcze większej sytuacji, ale wiele uderzeń, wiele naciskania na Puszczę spowodowało, że byliśmy tą stroną dominującą w tej pierwszej połowie. Skutecznie się zachowywaliśmy przed kontratakami, aczkolwiek też Puszcza miała sytuację, gdzie musieliśmy bardzo dobrze wyblokować, ale taka jest piłka, w której trzeba umieć ofiarnie wyblokować uderzenia i tak też zrobiliśmy.
Na pewno cieszy to, że zawodnicy bardzo dobrze realizowali działania w obronie przy stałych fragmentach, bo wiemy, że Puszcza jest zespołem, który bardzo mocno liczy na te stałe fragmenty, ma zespół ukierunkowany bardzo mocno na to, najwięcej bramek strzelonych po tych stałych fragmentach i to widać, że jest to dopracowywane i nie jest łatwo bronić się przed takim zespołem, a my to zrobiliśmy bardzo dobrze, nie straciliśmy bramki i też wiele zagrożeń nie było, czy praktycznie nie było zagrożeń ze stałego fragmentu, także tutaj brawa dla drużyny i dla sztabu za przygotowanie tego wszystkiego i za realizację. No na pewno szkoda, że wygrywając u siebie tracimy bramkę i remisujemy ten mecz, ale tak jak mówiliśmy przed meczem, że gramy z zespołem, który gra solidnie w piłkę, gra solidny futbol, taki trudny do wyblokowania, że wiele tych stałych fragmentów wypracowują sobie i tak też było dzisiaj. Szkoda, nie ustrzegliśmy się błędu, ale taka jest piłka nożna, musimy grać dalej, musimy każdy punkt szanować i dopisywać i tak też jest dzisiaj. Wiadomo, chcemy grać o zwycięstwo, chcemy wygrywać, ale tak jak powiedziałem, jak nie możemy wygrać, to musimy zremisować, żeby dopisać jeden punkt. Dopisaliśmy jeden punkt, nie jesteśmy szczęśliwi, ale z pełną pokorą i z szacunkiem podchodzimy do tego, bo wiemy też, że z Puszczą nie jest łatwo zdobywać te punkty. Oczywiście, tak jak tutaj trener powiedział, w tym roku nie zdobyli jeszcze punktów, dzisiaj dopiero, ale wiemy, że w tych meczach, które rozegrali, mieli sytuację i tutaj z Ruchem na przykład stworzyli sobie sytuacje takie stuprocentowe, gdzie powinni wykorzystać, a nie wykorzystali. Dlatego tylko dobra dyspozycja bramkarza czy obrońców zadecydowała, że nie zdobyli tej bramki. Dlatego, tak jak powiedziałem, z pełną pokorą bierzemy ten punkt, szanujemy. Ten niedosyt oczywiście sportowo jest, ale tak jak powiedziałem wcześniej, mamy punkt i musimy dalej pracować, żeby zdobywać w kolejnych meczach punkty, szczególnie na wyjeździe musimy dobrze przygotować się do meczu ze Stalą i zrobić wszystko, żeby zapunktować w meczu ze Stalą Rzeszów. Dziękuję.